Siemano wam wszystkim, jestem Yankii, a to jest kolejny odcinek z serii Castaway.
<laughs> A ja jestem Dyziu i to nie jest serial Castaway poza światem, tylko Minecraft poza światem.
<laughs>
I cóż, wylądowaliśmy w takim dość nietypowym miejscu, bo na drzewie.
O, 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 o.
<laughs> Na drzewie. I generalnie przed nami jest taka dróżka, którą się dzisiaj udamy. O kurwa.
Ależ wyjebał wczoraj w ziemię.
Yy, udamy się nią.
<laughs>
Yankii jeszcze dokładnie nie za bardzo nie wie, gdzie to prowadzi, bo... Znaczy, yy, oboje wiemy, że prowadzi to...
Do, do jakiejś kurewsko wielkiej jaskini, ale dalej nic nie wiem.
Tonę. Tonę. Tak. Ja też nie. Wiem, że tylko znalazłem to przez przypadek.
A nie szliśmy tym wodospadem przypadkiem w to ostatnie?
Nie. Nie, nie.
Podobny też był taki malutki spływik.
No, tu jest w cholerę takich rzeczy, Jasiu.
Mnie to denerwuje, że mi się czanki bugują i mi tak migają, a jak się pojawiają. Bo jeszcze tutaj nie byłem. Kurwa, mam, mam chłopie dyskotekę.
A tam pieczeń. Dyskotekę?
No.
Ciki, ciki, cing.
Lód!
No, biegnij, że postacią. I generalnie stwierdziliśmy, że dobrą y, metamorfozę przejdzie nasza seria z Minecrafta, jeśli urozmaicimy je o takie troszkę... Kurwa, czemu mam tu dziurę w tej mapie? Y, urozmaicimy je o takie troszeczkę vlogowe cechy, z tego względu, że będziemy sobie tutaj gadać na takie różne tematy. Zgodzisz się ze mną, Jasiu, czy nie?
No.
I pierwszym takim może tematem, jakim byśmy chcieli poruszyć, to jest jaki temat?
<laughs>
<laughs> Nie no, jest to temat generalnie y, dzieciństwa, który jest dość często poruszany.
A ja myślałem, że o żarciu będziemy gadać, bo spaghetti gotuję.
Y, o żarci? O, Jasiu dzisiaj spaghetti gotuje.
No.
Co to, co to za spaghetti gotujesz? Pies mi cholera szczeka.
Makaron z keczupem.
Makaron z keczupem? To nie jest spaghetti.
<laughs> Jak, jak jest makaron, to jest spaghetti.
<laughs> Spaghetti. To jest spaghetti dla ubogich.
Nie no.
O, patrz jaki zajebisty wzór.
Nie dla takich ubogich, nie dla takich ubogich. O kurwa, jak my tam wejdziemy?
Dobra. Czekaj, tu trzeba się spinać. Ej, utknąłem! Aha, generalnie w ogóle jakby ktoś nie zauważył, a raczej na pewno ktoś zauważył, to mamy diamentowy miecz, tam diamentowy kill-off, z tego względu, że... O kurwa, ciągnie mnie w dół!
Bo znaleźliśmy diamenty i postanowiliśmy wykorzystać je na narzędzia. Zresztą były w skrzyni, było jeszcze pięć w skrzynce.
Że mieliśmy ich więcej. O kurwa, jakie to głębokie tutaj.
O kurwełe, o kurwełe.
Płyń. No płyń, że nobie!
O kurwełe. Ja płynę. A, płyn! Płynę! Kurwa, tam jest jakaś jaskinia.
O, wypłynie. No to mówię właśnie.
To jest tu?
Nie, tylko nie w wodę wpływaj, tam do góry jeszcze.
Kurwa, płynę!
Kurwa.
Płynę.
Kurwa!
O, tutaj jest taki fajny ten, mostek taki naturalny.
No to możemy sobie y, pogadać o żarciu.
Okej. Co jadłeś na śniadanie? <laughs>
Na śniadanie? A ty powiem ci, że szczerze, że parówki. Chociaż przejadły mi się ostatnio nieziemsko.
Z indyczka?
Co? Z indyczka, no. Te, te, jak one się nazywają? Te, co mają logo krów, krówki takiej. Kurwa, gdzie my wylądowaliśmy?
Eee, wściekłe krowy.
O, ja pierdolę, patrz jakie to jest duże. Kurwa mać.
Czekaj, bo ja tu widzę w ogóle glowstone'a.
No bo tu jest... Kurwa, wpadam tam!
Co ty pierdolisz? Czekaj, bo mi się chyba czanki nie załadowały.
Aaaa! O, ja pierdolę, ile tego tam jest. Zginiemy tu. Czekaj, muszę jakoś tak w bok.
Ej, gdzieś ci nas kurwa wciągnął?
Nie wiem, <laughs> w jakąś jaskinię. O kurwa! Uff, dobra, przeżyłem. Jezus!
Co to jebło?
Nie wiem! <laughs>
<laughs> Ja, ledwo zszedł, już coś jebło. Ej, czekaj, bo ja...
Creeper, tu jest fuj creeperów!
Czekaj, kurwa, bo ja nic nie widzę. Bo mi się shadery tutaj bagują światło. Ej, wyłączę shadery na tą chwilę.
No, no to wyłącz, wyłącz, wyłącz. Ej, ej!
Aaaa!
Gdzie ja jestem?
Broń mnie, kurwa! Wyłączam szybko shadery.
Uciekam, uciekam, szybko uciekaj! Jezus Maria, ile tego tu jest!
Dobra, wi widzę, widzę w końcu, co tutaj się dzieje. Ej, lepiej jest bez shaderów. Chyba wy będziemy, zrezygnujemy z shaderów. Mi się wydaje. O kurwa, ile tutaj tego glowstone'a. Ej, zbieraj glowstone'a, to nam się przyda. A będzie tu ciemno jak w dupie, jak wyzbieramy wszystko. Ej, co to jest?
Gdzie?
No tu.
Kurwa, ile tam jest endermanów? Czekaj, tu było jakieś odnóże, chodź tam. Rozświetlaj tu już, bo tu się nam zaraz zrespi...
Ja, ja...
Jezus Maria, uciekamy.
Ja tu spierdalam. O, ja tu, ja tu zostaję. Mi tu dobrze.
Gdzie ty jesteś?
Tu?
A chodźże stamtąd.
Nie.
Tu jest jakaś fajna dziura, tu z creeperami walczyłem.
Czekaj, bo mi się kurwa czanki bagują.
Gdzie ja jestem?
Tutaj.
Ała.
<laughs> Czekaj, ja sobie muszę...
Czekaj, chodź ubić tego.
Czekaj, się chlebka muszę napierdalać.
Dobra.
Okej. Jakie to jest kurwa wielkie.
Zajebałem sukę. Zajebiste to jest.
Wykopałeś tak, wykopałeś to jak spałem w nocy.
Tutaj. Tak, tak. Tu jest lawa w ogóle.
<laughs>
Tutaj można było generalnie w... jeszcze lepsze...
Au!
Oj, przepraszam. Nie wchodź mi pod miecz nigdy, proszę.
Jakby jebnął, to byś tam do lawy wpadł. <laughs>
Nie, może nie wpadłbym, bo byłem u góry.
Ale kurwa mać, jakie to jest wielkie, ja pierdolę. To jest odbyt koziorożca.
Odbyt. Tak to nazwiemy.
<laughs>
No i yy, hmm. Skończyliśmy na temacie z tego, że co zjadłem na śniadanie. A ty co zjadłeś na śniadanie?
A, to znaczy, było tak, że siostra poszła do sklepu i stwierdziła, że chyba nie będę jadł śniadania, to kupiła tylko półki dla siebie i dla swojego chłopaka. Ale udało mi się skminić tak, że i tak nie dała rady zjeść, to dostałem dwie bułki, więc...
Tam jest ten, yy, ze z złotej zbroi.
Z, z, jadł, dostałem żarcie z litości, nie?
Kuta.
Dzisiaj. Inaczej, inaczej by był biedny i nie jadłbym dzisiaj śniadania.
Okej, tak, tak, jest.
Bo nawet o mnie nie pomyślała. Dałem jej, wiesz, kasę, tak wszystko. Weź kup tutaj na śniadanku, będziemy mieli dość dobrego, nie?
A!
A tu takiego chuja nic nie będę jadł, nie?
Mam złotą zbroję!
Chciałbyś. <laughs> O kurwa, jakie...
Kurna, patrz, jak jest...
Ja pierdolę, ej, pojebało cię, tutaj jest za dużo. Ej, właśnie, muszę zmienić rendering na far, bo tutaj chuja widzę.
Skopaj tego glowstone'a tutaj.
Kurwa, net, nether w kopalni. To jest taki chyba nether zrobiony, nie?
Nie wiem, co to jest.
Ej, to było w zadaniu znaleźć na wyspie taki ukryty nether, pamiętasz?
Aha, no było coś takiego.
Coś takiego, że tam było, nie wiem. Aaaa! Wydupcaj zielony kutasie.
<laughs> Ale to, to jest strasznie wielkie.
<laughs> Wydaje mi się, że to... W pizdę wielkie. Bam, bam, bam.
O, leci następny. Kill the fucking zombie.
O fuck. W ogóle byłem w biednej bronce, że, żeby nie mówić.
W jednej bronce? Co kupiłeś w jednej?
Kupiłem sobie trzy sosy do spaghetti.
Co ja pierdolę.
Kupiłem sobie chiński sosik, słodko-kwaśny i słodko...
Fajnie to wygląda. A słodko, słodko.
I dwa słodko-kwaśne i ten. I chiński, więc.
Wiesz co ja ostatnio zrobiłem sobie? Kurczaczka usmażyłem w, w pikantnej tej. Pikantnej papryczce, no nie?
No.
Sosik słodko-kwaśny, do tego wjebałem tego kurczaka. Pod, gotowałem, znaczy no. Dusiłem ten sos na, na patelni, <laughs> że tak to nazwę.
Udusił kurczaka, biednego kurczaczka.
Wjeba, wje, wjebałem na to ten, wjebałem na to tego kurczaka i z ryżem to wdupczyłem.
O, tam jest jakaś kopalnia, chodź, wejdziemy tam. No. A, a, a to jest przed tym, że jak się kurczak udusił, czy po tym, jak się <laughs> kurczak udusił?
O kurwa, jakie to jest wielkie. Yy, Nie, kurczak się w ogóle nie udusił. Czekaj, ja mam tu wiadra z wodą, to się spuścimy tam na dół.
Czekaj, nie, albo czy ja wiem, czy jestem sam sobie na dół?
Kurwa, łę.
Dobra, spuszczę sicie na głowę.
O, dobra.
Spuszczam się. Prawie żebym się do tej lawy wpierdolił.
Jaki idiota z tego Spider... Spidera.
Spidermana, kurwa.
<laughs>
<laughs> Jak idiota z tego Spidermana. O ja pierdolę, to żeś mnie teraz rozjebał totalnie.
Musimy jakieś surowce znaleźć, nie po to tu przyszedłem.
Tutaj jest w chuj.
Ja tu węgla znalazłem, to rozkop...
Kop tu. Kopiemy kobla. Mówiłeś, mówiłeś, żeby nie kopać kobla, a teraz to odcinek kopiemy kobla.
Ech, tylko, tylko nie ten. No bo to jest bez sensu, ja chciałem diaksy wykopać.
To nie kup kobla, kop sam, <laughs> kop sam węgiel.
Ale ja nie kopię kobla, tylko węgla.
<laughs>
To jest dwie różne rzeczy.
Chodź, zrobimy sobie taki maraton, dwa cztery na siedem kopiemy węgla. Będziemy cały czas węgla kopać, co...
I ludzie, co do tych yy, dalej tych zadań, to naprawdę takie w, w, jakieś budowanie czy coś w tym stylu, to to jest zbyt proste, żeby to wykonać w ogóle na challenge jakiś. To ma być jakieś zadanie typu na czas, że,
Wysraj na przykład arbuza, nie? O.
że jest to łatwo sfailować po prostu. O kurwa!
Wiecie, jakie to jest trudne dla Dyzia?
O kurwa!
Dyziu, Dyziu ma taki ciasny odbyt jak dżinsy po praniu i on musi wysrać arbuza. Wiecie, jakie to by było dla niego trudne?
<laughs> Ja mam ciaśniutki odbyt, bo się nie pedalę.
<laughs> jak, jak dżinsy po praniu, nie?
Jak pralka.
O kurwa, taki rozjebany bęben. <laughs>
<laughs> Nie, jak dżinsy po praniu, kurwa.
Dobra, nic chyba tutaj ciekawego.
No ja nie wiem, co ma pralka ze ciasnymi jeansami, ale okej.
No kurwa, dżinsy się pierze w pralce, no nie?
<laughs> No tak, ale paki bęben jest <laughs> szeroki, weźcie.
<laughs> O ja pierdolę, ile tu jest wągla.
Bo powiedzieli, że masz odbyt jak pralka, więc się kurwa tak zastanawiam trochę. Sobie się, ja pierdolę, nie?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Ja wolę nie mówić, jaki ty masz odbyt.
Jakbym ja ci powiedział, jaki ty masz. Weź mi. <laughs> Ej, ej, mieliśmy mówić o żarcie, a skończyliśmy na odbycie, kurwa.
<laughs> Zawsze się tak kończy.
Zawsze, zawsze się, zawsze się kończy na tym, że gada się o czymś, a potem schodzi się i gada się o gównie. <laughs>
<laughs> No bo niektóre żarcia są strasznie gówniane. Co jadłeś takiego najgorszego?
Kurwa, to sushi jebane.
<laughs>
Idź, idź w chuj z tym sushi.
Sushi, sushi jest zajebiste. Mi
Jezus Maria, idź, nawet mi nie przypominaj.
smakowało.
O, ludzie, czajcie to, tam kupiliśmy, zamówiliśmy sushi. Oni tam, tam Dyzio z Boduchem, no takie zajebiste sushi, tu se wpierdolisz, będzie git, nie?
<laughs> A to, to ci, to ci, bo, y...
Zamówiłem sushi, takie drogie w pizdu, że myślałem, że kurwa zbiednieje, nie?
<laughs> Czekaj.
Zamówiłem. Jem sobie, nie wiem, jakieś kurwa, nie wiem jak to się nazywało, kurwa, resorówki jakieś jebane.
Coś ty, coś ty wtedy zamówił? Urumaki? <laughs> Resorówki. Czekaj, ja się tam...
Coś tam, coś tam wpier... to był duży zestaw, bo tam były jeszcze te kurwa te gumowe rybki, nie?
Aha, no, no.
No i ludzie ogarnijcie, był sobie ryżyk, zimny w chuj. Co powinien ryż być ciepły.
No nie, no sushi nie może być ciepły.
Musi być ciepły ryż, taki musi być odpowiednia temperatura, taka pokojowa. To było zimne w chuj, dosyć, że czekaliśmy chyba ze dwie godziny, a taki w chuj głodny. Kurwa, myślałem, że umrę z głodu.
<laughs>
Przychodzi taki biedny mały talerzyk taki, że kuźwa, no, kawał, na kawałku pizzy by się zmieściły.
Tacka to ma, to ma tacka.
Na kawałku pizzy by się to zmieściło, a, a zapłaciłem tyle, co bym zakupił dużą pizzę za to, nie? Sobie myślę, kurwa no. To chuj no, zjem no. Może, może w żołądku urośnie, nie? <laughs> Zjadłem, to znaczy zjadłem. Kurwa. Ugryz, zjadłem ze, taki, ze trzy takie resorówki.
<laughs> Najpierw Boduch mu powiedział. Najpierw Boduch mu powiedział, ty weź, weź se tego, tego. Yy, nie, nie, no imbir też, no nie.
Imbirku se całe wpierd.
Weź se wpierdol ten imbir, to dobre jest. A ty Janki wyjebał to całe <laughs> naraz.
To, takie to było wielkie, że mi się to w buzi prawie nie mieściło, ale wsadziłem całe.
Całą tą, tą, powiedzmy, powiedzmy, że to wygląda jak kapusta, bo to tak w sumie tak podlatuje taką kapustą trochę.
No tak było, tak było to przygotowane, takie pocięte było w paski takie ma niby, nie?
Taka kapusta trochę pekińska.
No. I powiem wam kurwa szczerze, że nie wiedz- że szukałem miejsca, gdzie by żygnąć, kurwa, po tym imbirze.
<laughs>
Nie wiedziałem, czy żygać Szonowi na podłogę, czy na Boducha, że mi kazał to zjeść, nie?
No i potem zjadł, wpie-, wpieprzyłeś te, te urumaki. To wiem, że to nawet ci pos-, no.
To jeszcze było, ale ten sos sojowy, kurwa, sama maga, nie? Jezus Maria.
No nie, Tarnowski, powiem ci tak, ja wpierdalałem sushi w Warszawie, no nie?
Ale jebłeś, ale... No całą ją rozjebałeś, naprawiaj to teraz, chuju. Wszystko rozjebałeś, wszystko. Tak ładnie było, cały krajobraz rozjebał, no.
No co ty, nic tu nie rozjebałem.
Patrz jaka dziura, no, nawet już się nie wtapiamy w tą.
Teraz nas na pewno wszystkie potwory usłyszały. O patrz, wszystkie nas usłyszały, teraz wszystkie nas wpierdolą.
Dawaj tutaj.
O.
Ja powiem ci, że jadłem, y, wiesz, sushi w Warszawie i w porównaniu do y, Tarnowskiego, sushi w porównaniu z warszawskim to jest po prostu y, dwa światy. To, to się nawet... Nie, to po prostu nie ma porównania, bez porównania, bo to y, ten sos sojowy tam w Warszawie był zajebisty. To właśnie nadawało cały ten smak temu.
No, pamiętasz co mówi, jak kupiliśmy, kupiliśmy to w Tarnowie, ten to K F C, ten, kurwa, tego sushi.
<laughs> K F C.
To K F C jest zajebiste, tutaj nie ma co ten. Ale kurwa, jak se przypomnę to, tą z Grand Kebab to był?
Jakby K F C przeszło na te...
To zajebiste to było, tylko kurwa nie wiem czemu za pierwszym razem jak to zjadłem, myślałem, że kur-, będę musiał ludzie po karetkę dzwonić.
Grand Kebab, tak, no.
Myślałem, że będzie po Minecrafcie, nie? Po, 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 po duecie Yankii i Dyzio. <laughs> Tak mnie kurwa brzuch bolał.
<laughs> A wyjebał znowu.
Że aż się w przedpokoju wyrąbałem i sobie prawie guza na...
Ty, ja już w ogóle mam czternasty level.
Ja mam piętnasty. <laughs> Prawie szesnasty. <laughs> Chciał być lepszy, nie wyszło. <laughs>
<laughs> Kill.
Napierdalać! Jak my stąd wyjdziemy potem?
Nie wiem, znajdziemy jakoś wyjście.
Patrz, jaki tu jest trzon w ogóle trzyma. Pakiet są trzony, to...
Też już mam piętnasty level, haha.
Ja już mam szesnasty. <laughs>
<laughs> O ja pierdolę.
O kurwa. Burza.
Domek nam się spali!
Kaj, kaj ta burza na dupca tutaj.
Nie wiem, <laughs> zrobiła się w kurwa wiatr.
Ej, tam jest wyjście. Stąd.
Faktycznie. Ym, no i generalnie powiem ci, że no nie ma bez... Nie jadłem tam tych, tych yy, surowej rybki, no nie?
Mhm.
W Warszawie, ale
No, moja jest, była kurna jak guma do żucia. Surowa rybka.
nie, właśnie nawet mi smakowało, tylko nie wiem, kurwa, jak smakuje ten w Warszawie, bo nie jadłem. Ja jadłem w Warszawie yy, sushi z krewetką yy, wędzoną i powiem ci, że kurwa zajebiste.
A wędzone tak, to zajebiste. Ale ta ryba, nie wiem czemu kurwa była taka, nie wiem, jak huba buba kurwa.
Za, no za bardzo była gumowa.
W ogóle te gumy huba buba, pamiętasz je kurwa mać.
Tak. O, kurwa, i te za, te za...
Ja pierdolę, nie ma już huby buby chyba, nie? To były te, to były te gumy na metry, nie? Te w rolkach.
Tak, tak, to jest takie w rolk, no właśnie, w roleczce.
Wiesz, wiesz jak ja zawsze robiłem? Nie rozwijałem tej rolki, otwierałem to całe i tak gryzłem w bok.
Tylko odgrywa, odgrywa. Kurwa, to tak chamy robi.
Ja takie pudełko to w jeden dzień żem wpierdalał całe, nie?
A to ja też.
I potem mnie tak szczęka bolała na wieczór.
<laughs> Tylko ja... No, racja, kurna.
A potem jak...
A te gumy auta. Kurwa, <laughs> to autka były w środku zawsze.
No, kurwa, te gumy były kurewsko twarde. Na początku.
No, tego się...
A patrz jaki... Kurwa, czemu łódeczek nie mamy? Wiesz co byśmy zrobili? Wyleźlibyśmy tam na samą górę po tym wodospadzie i spłynęli je tutaj tym wodospadzikiem, tak żeby się spadli w łódeczkach. Musimy se kurwa spłynąć tymi rzekami, bo...
Okay.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Bo ja tu...
Muszę sobie właśnie przyciszyć, bo cię nie słyszę w ogóle.
Ja tu ekspię.
Dobra, gdzie ty jesteś?
A wpływam sobie, ekspię.
Gdzie ty pływasz? Wypłynąłeś tam do góry?
Nie, widzisz ten wodospad, co jest do góry?
Widzę cię, widzę cię, widzę cię.
O, ja tu sobie ekspię.
Płynę do ciebie.
Dawaj expa, kurwa.
Co tam zombie biega z pochodnią?
Z łopatą.
Nie, z łopatą.
Dawaj łopatę. Nie dał. Kuźwa, wiesz jakie sępy? Sam umiera i mu już niepotrzebna, ale tobie kurwa już nie da, nie? O fuck. O fuck, gdzie ty jesteś?
Nie wiem, chcesz, mogę cię tepnąć, bo coś tu fajnego znalazłem.
Nie, nie musisz tepać. Znajdę cię, powiedz gdzie jesteś. Czekaj, bo tu w tym trzonie jest glo...
Czekaj, biegnę pod ciebie.
Myślałem, że będzie wejście do tego trzonu, ale chuja. Gdzie jesteś? Pomachaj siusiaczkiem. Machaj siusiakiem. Pomachaj siusiakiem, za tobą.
Czekaj, e...
Za tobą jestem.
to nie.
O kurwa, jaki ty jebany jesz.
O. <laughs> Nie wiesz, widzę faktycznie.
<laughs>
Dobra, tam znalazłem coś fajnego.
Ja, ja, ja robię z Kurwa, gram jak w er pe gie, nie? Wyłączyłem całe inwentory i od tyłu. Tam, tam. O, zajebiście. No kurwa.
Jak w Gothicu. Kurwa, tam znowu jest szkielet, tu jest creeper.
Kurwa, ja, ja tak gram.
Na dół tam.
No schodzę.
Czyli chodź tu na dół.
My tu byli już.
<laughs>
No przecież kurwa pochodnie są.
Byliśmy? Faktycznie, kurwa mać.
Zje...
<laughs> Już się trochę gubimy.
Zjebałeś. Kurwa, gdzie mój kill off? O, jest. Ja gram w er pe gie. Up! Daj sobie F pięć i wciśnij je w jeden.
No ale ja powiem ci, że mi ten pieróg z Grand Kebaba mi strasznie smakował.
No, tylko małe te pierogi trochę. O kurwa!
E. Dobre są.
Wypierdalać!
Kurwa, Spider-Man.
Ej, włącz sobie tak F pięć. Wiesz jak zajebiście się gra? I F jeden sobie wciśnij.
Czekaj. F jeden, F pięć. <laughs> Ja pierdolę, jak Gothic.
Dobrze się gra, nie? Napierdalaj.
No, padaj.
Zajeba. Wybuduj tak domek, kurwa.
Jezus.
Ej, to jest challenge, wybuduj domek, tak, nie?
Ja, ja jestem kurwa.
Ała! Ty chuju. Nie, ale ten chuj mnie uderzył.
Walnąłem cię?
Muszę sobie wpierdolić chlebka. Dobra, ja muszę mieć inwentory włączone, bo się kurwa gubię między tym. Pająki! W ogóle z, razem z Dyziem mamy plan wybudować mob grinder. W, w, na, gdzieś tam w okolicach naszego domku, żeby to w miarę blisko było.
A tak, tak, tak.
Bo potrzebujemy strzał. Dużo strzał. Dużo strzał.
No zwłaszcza na te szkielety, bo mnie wkurzają.
Chuje jebane. <laughs> W ogóle musimy sobie zrobić enchanting table.
Co tu?
Będziemy enchantować sobie miecze, zbroje i tak dalej. Juhu! W ogóle ja wam powiem, żeby co tu wybudować.
Tak, to jest wszystko do rozbudowania tutaj. Pom-
Wy, wybudujmy taką świątynię magicznego kutaska.
tak?
O, jaki mały zombie! Skurwysyn. Ty wiesz, jakie one są szybkie jebańce?
<laughs> One są najgorsze.
O, skurwysyny.
Wiem, zapieprza jak kosmita jest.
O!
O, tu nie byliśmy.
Byliśmy tu chyba kurwa wszędzie. To, to wszędzie jest tak samo.
Biegniemy. Nie. No co ty?
Jaki mały skurwiel.
No co ty, to nie jest wszystko sam. sam. Jak cię <laughs> to pierdala tam?
Czekaj, bo szkieleta napierdalam.
Jasiu, chodź tu. Patrz, jak tu jest fajnie. O, wągla, wągla znalazłem.
Który masz level już? Na pewno kłamiesz, kurwa.
dwudziesty.
Kłamiesz.
Nie, dwudziesty mam.
Kłamiesz mnie. O kurwa, co ja tam wbijam.
Utopił się.
Zdychaj, chuju.
Kopać wągielka.
Czemu żeś go zrzucił mi na łeb? O kurwa, ej.
Nie zrzuciłem, spadł.
Ratunku!
Ja zrzuciłem. Ojej, czerwony! O, dobra. Bot. Tu wbijamy, patrz co tu się dzieje.
Grasz dalej w stylu R P G? Ja cały czas tak gram.
Nie, już.
Fajnie to wygląda. Aaaa!
Ja bym tak nie wytrzymał.
Napierdalaj! No, a mało jest?
Musimy tu znaleźć jakieś surowce. Tylko wągiel.
No bida, nie ma żadnych diaksów.
Ej, ała, ała!
Zdychaj, chuju. <laughs> O, o.
Myślałem, że ty mnie bijesz.
No, na mnie też właśnie.
Eee, spycha mnie!
Tam jest złoto. Tam jest złoto nad lawą.
Ja tak centralnie na tą jebaną lawę.
Kurwa, diamenty! No są.
Co ty gadasz? No to się opłaciło.
Jest, kurwa!
Ej, pomocy!
Juuu! Pierwsze diamenty chyba na odcinku znalezione. Czekaj, kurde, ja tu kopię.
A, pięknie.
Cztery diamenty. Pięć. Zejdź stąd. Bo mi zasłaniasz.
Cool.
Ile masz diamentów przy sobie? Jednego, nie? To ja mam cztery.
Jednego, no.
Juhu! Myślę, że będziemy tutaj kończyć odcinek.
Czekaj, skopmy to jeszcze do końca tutaj.
Ej, jaka to jest wielkie!
Generalnie w tym... Yy, w od... Chyba na razie jeszcze stąd nie wyjdziemy.
No.
Przekopiemy sobie tutaj. I zobaczycie, mamy pomysł, co, co zrobimy w następnym odcinku, żeby po prostu was nie zanudzać cały czas w jednym miejscu, nie będziemy na pewno siedzieć.
O, będziemy takie rzeczy robić. Dobra, to trzymajcie się, cześć.
To wam... O! A! Pomocy! Kurwa lawa!
<laughs> To będzie na tyle w tym odcinku.
Chuju kury.
Trzymajcie się, cześć. Pa, pa!
Pa, pa.